Dzień dobry, dzień dobry, witajcie kochani. Robimy sobie dzisiaj czytanie dla wszystkich znaków zodiaku. Odważysz się poznać, co karty odsłaniają? Ciekawe. Kochani, dzisiaj będzie czytanie dla wagi, także witajcie Wagunie. No zobaczymy. Zobaczymy sobie, co tam te karty chcą Wam przekazać takiego ważnego. Kochani, pamiętajcie, że każde czytanie jest inne. Energie mogą być podobne, ale nigdy nie będą takie same. To czytanie będzie, kochani, ogólne, więc bierzcie ze sobą to, co potrzebujecie, resztę odrzucajcie, nie dopasowujcie na siłę, bo nie warto. Jeśli będzie Wam się podobało, bardzo proszę o łapkę w górę i komentarze. No dobra, no to patrzmy. Patrzmy, moje drogie wagi. Co tam dla Was karty chcą odsłonić? Waga. Co chcą pokazać karty dla wagi? Okej. Kochani, dla części z Was mam wrażenie, że część z Was ma bardzo trudny czas. Macie, kochani, albo mieliście bardzo trudny czas, w którym straciliście wszystko to, co sobie budowaliście, wszystko to, co było dla Was ostoją, było dla Was opoką, było dla Was bezpiecznym schronieniem. Czuliście, że to jest krwawica Waszego życia, a tutaj wszystko pyk i już. Może jakieś wiadomości, kochani, to spowodowały. Może być też tak, że ktoś Was oszukał i straciliście przez to coś bardzo ważnego w Waszym życiu. Ten trudny czas, kochani, to mam wrażenie, ma coś Wam pokazać. Tu macie wyciągnąć wnioski. Wnioski, które będą procentowały w przyszłości. Takie, kochani, mam wrażenie. To nie jest trudna sytuacja, to nie jest łatwa sytuacja, wróć. To jest sytuacja bardzo trudna, bardzo trudny okres czasu, gdzie posypało się wszystko. Po prostu zburzyło się jak domek z kart, rozsypało się. Czy to, kochani, życie prywatne, czy to życie zawodowe. Wy będziecie wiedzieć najlepiej, ale tutaj ewidentnie się coś, kochani, no rozwaliło, no. Dobrze, dla części z Was widzę jakąś toksyczność przy Was. Mogą to być, kochani, osoby, może to być osoba, która ma W stosunku do Was bardzo nieciekawy plan na zasadzie takiej, że będzie próbowała Was wykorzystać, będzie próbowała Was zmanipulować, będzie próbowała ugrać wszystko dla siebie, nie patrząc na Waszą szkodę, nie patrząc na Wasz ból po tym wszystkim, co Was zrobi. Tutaj też, kochani, może wchodzić w grę zdrada. Ze strony przyjaciół, ze strony rodziny, ze strony partnera, partnerki, coś takiego też może mieć miejsce. Tu jest jakieś oszustwo, tutaj jest toksyczność niesamowita. Tutaj, kochani, również jest kradzież. Może być taka ewentualność, że ktoś będzie chciał Was po prostu żywnie okraść. Więc jeżeli macie jakieś podejrzenia w stosunku do jakichś osób, to miejcie to, kochani, z tyłu głowy, bo coś takiego może mieć miejsce. Oczywiście dopytamy sobie kartę i zobaczymy, z czym to jest związane, ale no coś takiego może mieć miejsce. Ten człowiek tak jak się pojawi w waszym życiu, tak szybko zniknie. A zniknie dlatego, że zrobi swoje i da nogę, no. Także uważajcie, proszę. Dobrze, dla części z Was macie jakiś pomysł na życie związane z Waszą pasją. Na razie to jest na zasadzie pomysłu. To sprawia Wam ogromną przyjemność, to sprawia Wam, to jest to, co kochacie robić. Kochacie, kochani, to robić i będziecie chcieli w przyszłości wprowadzić to do Waszego życia. Może dla czystej przyjemności, może dla celów zarobkowych, ale to Wy podejmiecie decyzję. Ale w każdym bądź razie jest to pomysł związany z tym czymś, co kochacie robić. Dobrze. Pytamy w takim bądź razie, kochani, o ten trudny dla Was czas. Co takiego się rozsypało lub co spowodowało, że to się rozsypało? No, jesteście bardzo poranieni, kochani. To, co się rozsypało, to, co się zburzyło w Waszym życiu, było dla Was bardzo ważne. Bardzo duże mieliście oczekiwania w stosunku do tego czegoś, co straciliście. Czy to, kochani, będą pieniądze, czy to będzie życie uczuciowe. W każdym bądź razie sytuacja, która się wydarzyła, bardzo Was poraniła. Czujecie żal, czujecie smutek, czujecie rozgoryczenie. Na tą chwilę nie potraficie się pogodzić z tym, co się wydarzyło. Czas zagoi pewne rzeczy, może nie tyle, co zagoi, co przytłumi. Ale Tu jest potrzebny czas, ponieważ na tą chwilę coś spowodowało w waszym życiu, że jest bardzo trudno. Czujecie ogromne rozdarcie. Tak jakby ktoś wam po prostu wbił sztylet prosto w serce. I to serce krwawi, oczywista sprawa, tak? Tam jest otwarta rana. Może też być tak, że ktoś was wykorzystał, kochani, do swoich celów. I stało się to najgorsze. Straciliście to, co było dla was bardzo ważne. Czego dotyczy sytuacja, wy, kochani, będziecie wiedzieć najlepiej. Ale sprawiedliwości, kochani, stanie się zadość. Wy, kochani, wejdziecie, część z was, kochani, wejdzie nawet na drogę sądową. Nawet na drogę sądową z tytułu tego, co się wydarzyło, ponieważ nie odpuścicie tematu. Wywalczycie sobie to, co jest wasze. Odbierzecie to, co straciliście, to, co jest wasze, kochani. Nie pozwolicie na to, żeby ktoś się wzbogacił waszym kosztem. Dobrze. Czujecie bardzo duże zmęczenie. No oczywiście, że czujecie bardzo duże zmęczenie, skoro sytuacja, która się wydarzyła, spowodowała, że straciliście w życiu coś dla was bardzo ważnego. Jest potrzeba odpoczynku, jest potrzeba regeneracji głowy, regeneracji ciała fizycznego. Macie taką niemoc totalną. Nie możecie ruszyć z miejsca, nie możecie wstać z łóżka, nie możecie logicznie myśleć, racjonalnie myśleć. Ta sytuacja was po prostu przybiła, tak? Ale kochani, tutaj przyjdzie czas, w którym wy staniecie na nogi. Tylko jeszcze nie w tej chwili. Odzyskacie co wasze. Odzyskacie, kochani, co wasze, odzyskacie to, co straciliście. Teraz jest trudno, ale to jest zrozumiała rzecz. Musicie poukładać siebie na nowo. Jest potrzeba poukładania siebie na nowo, ponieważ sytuacja nas dobiła, was dobiła, tak? I jest potrzeba poukładania siebie na nowo i wkroczenia. Mam taką bardzo takie przeczucie, że jednak wkroczycie na tą drogę sądową, bo nie pozwolicie na to, żeby ktoś wam zabrał co wasze. Większa część z was może wkroczyć na drogę sądową.
I tutaj, kochani, jest sprawa wygrana, jeżeli to będzie miało miejsce. Dobrze, to jest dla części, moi drodzy. Zobaczmy teraz sobie z tymi osobami bardzo toksycznymi w waszym życiu. <clears throat> No i to jest, kochani, ktoś przy waszym domu, ktoś przy waszej rodzinie lub, kochani, ktoś z waszej rodziny, z bliskiego wam otoczenia. Ten ktoś nawet może być tak, że będzie próbował rozbić wasze małżeństwo, wasz związek. Lub wasz partner, wasza partnerka was oszukała lub was zdradziła, tak? Też tak może być, kochani. Bo było szczęście rodzinne, była piękna sytuacja związkowa, szczęście, radość, miłość i tutaj, kochani, coś się wydarzyło. Ktoś kogoś oszukał, ktoś kogoś zdradził, ktoś kogoś wykorzystał lub jakaś osoba z waszej rodziny, z waszego bliskiego otoczenia dokonała tego czynu. Coś takiego mi się tu, kochani, rysuje. Ktoś przy was, przy waszym domu. No, bardzo toksyczna osoba lub osoby. Bardzo duża negatywność. To jest człowiek lub <clears throat> to jest człowiek, który bardzo mocno wzbudza zaufanie. To jest człowiek, który pięknie się wysławia, pięknie wygląda. Jeżeli to jest facet, to jest bardzo zadbany, bardzo przystojny, bardzo zwracający na siebie uwagę, bardzo pociągający. Może ktoś taki po prostu zawrócił wam w głowie, kochani, no i zrobił swoje, tak? Lub tkwicie, lub, kochani, tkwicie w takim związku, w którym wasz partner jest właśnie tego typu osobą, która was zmanipulowała, która was uzależniła, która gra w swoją grę tylko i wyłącznie na swoją korzyść. Duża toksyczność, duża negatywność. Trudno jest się od takiego człowieka uwolnić. To jest też człowiek, który zdradza. To jest człowiek, nie patrzy w ogóle na waszą krzywdę. W ogóle. Jego interesuje tylko i wyłącznie on sam. On jest zakochany w samym sobie i on uważa, że jemu wszystko wolno. Dobrze. Tu też mogą chodzić, kochani, o kwestie finansowe, że Ktoś wyczuł, że macie zaplecze finansowe, dość ładne zaplecze finansowe i z tego tytułu, kochani, wszedł z wami w relację, no i zrobił to, co zrobił, tak? Też taka ewentualność może być. Lub może być tak, że macie swoją firmę, kochani. Macie swoją firmę bardzo dobrze prosperującą, która wam przynosi fajne pieniądze. Ktoś będzie miał w zamiarze zgarnąć wam to, co wasze. Przywłaszczyć sobie to wręcz, bym powiedziała. Uważajcie na taką osobę lub na takie osoby. Będzie chciał was okraść, będzie chciał was wykorzystać. Najpierw będzie chciał was uzależnić od siebie, że na takiej zasadzie, że wy sobie bez tej osoby nie poradzicie, prowadząc tą firmę. Bo ona wie lepiej, bo ona wam lepiej doradzi, bo ona lepiej załatwi sprawę z umowami, z kontraktami. Nie pozwólcie sobie na to, bo tutaj jest ewidentne wykorzystanie was w tej kwestii. Dobrze. Zastanawiacie się, co zrobić. No i bardzo słusznie. Bardzo słusznie. Wy jako rozważne wagi, wyważone, rozsądne, nie pozwólcie sobie na to, żeby ktoś was wykorzystał. Zastanawiacie się nad tą ewentualnością. Może po prostu w porę się zorientowaliście, że ten człowiek wam się nie podoba. Coś w nim nie pasuje. Bardzo mocno zwróćcie, kochani, na tą uwagę. Tu jest jakieś niezdecydowanie, tu jest jakieś zastanawianie się nad czymś. Zastanówcie się nad tym bardzo mocno, ponieważ tu ktoś ewidentnie będzie chciał was wykorzystać. Uzależnić od siebie, wykorzystać, zrobić wszystko, żeby wam zgarnąć to, co wasze i sobie przywłaszczyć. Dobrze. Dobrze, patrzymy na ten nowy pomysł. Karty mi same chcą wychodzić. Na ten nowy pomysł, który chcecie, na ten plan, który macie w głowie odnośnie waszej pasji. No kochani, no zaufajcie sobie. Zaufajcie sobie i idźcie w to, co sobie zamierzaliście. To, co sobie obraliście, w cel, w który sobie wyznaczyliście. Idźcie z wiarą, z nadzieją, z ufnością. Gwiazda będzie wam przyświecać, kochani. Idźcie w to, bo to się będzie pięknie realizowało. Przełóżcie to na czyny. Macie w sobie ten żar, macie w sobie ten ogień, kochani. Macie w sobie tą pasję do działania, tą odwagę do działania. Ewidentnie tutaj wszystko jest na plus. Ktoś zmierza, kochani, jeżeli Dobrze, teraz jeszcze jest jedna opcja. Tutaj wdrażajcie swój pomysł w życie i go realizujcie, bo bardzo fajnie to się przedstawia. Widzę też jeszcze coś takiego, że do waszego życia, kochani, wy jesteście osobą wiedzącą, czego chce, twardo stąpającą po ziemi. W waszym kierunku zmierza osoba, która jest wami bardzo zainteresowana, to jest człowiek doświadczony, to jest człowiek po przejściach, to jest człowiek, który wie, czego chce od życia. To jest człowiek bardzo opiekuńczy, bardzo wrażliwy, emocjonalny, bardzo taki romantyczny. To jest człowiek, z którym na pewno nie będziecie się nudzić. Taki człowiek zmierza tutaj w waszym kierunku. Możecie spotkać taką osobę na waszej drodze. Może być to przypadkowe, może to być, nie wiem, gdzieś pójdziecie na imprezę do znajomych i akurat takiego człowieka możecie poznać, tak? Ale tutaj coś, kochani, jest na rzeczy. Ktoś zmierza w waszym kierunku. Dobrze. Ale wy się trochę będziecie bronić przed tym. Wy się, kochani, trochę będziecie bronić. Ale dlaczego? Bo w was drzemie niesamowita moc, niesamowita siła. I teraz ta siła tego człowieka będzie właśnie do was bardzo ciągnęła. Ta wasza stanowczość, to wasze związanie się z może nie tyle co związanie się z rzeczywistością, ale przyciągać tego człowieka do was będzie ta wasza charyzma, ta wasza taka z jednej strony wrażliwość, delikatność, empatyczność, a z drugiej strony pazur, jak będzie trzeba, tak? Kochani, ale mam wrażenie, że wy się troszeczkę będziecie przed tym bronić. Ale zaufajcie sobie. Zaufajcie sobie, przemyślcie sobie tą sytuację, bo część z was może nie być po prostu gotowym na coś takiego, co się pojawi w waszym życiu. Ale ja myślę, że wy, kochani, na tyle znacie siebie, że wiecie, na ile możecie sobie pozwolić. Jeśli taka osoba pojawi się w waszym życiu, to będziecie wiedzieć, co zrobić. Bo macie siłę i tą chęć życia. Takiego parcia do przodu.
Jeżeli są osoby samotne, to tutaj może być piękny związek z tego, kochani. Trwały, o takich solidnych fundamentach. Ten człowiek będzie dla Was bardzo dużym wsparciem. Tak to, kochani, widzę. Też odchodzi od Was, kochani, odchodzi od Was jakaś ciężkość, czyli te sprawy, które tutaj mieliśmy na początku, sprawy, które no, nie należą do łatwych, tak? To, kochani, odchodzi od Was. To przytłoczenie, to przygniecenie, to przeciążenie całą tą sytuacją, to, kochani, od Was odchodzi. Małymi krokami, ale odchodzi i na pewno poczujecie z biegiem czasu większy luz psychiczny, niż macie do tej pory. Życzę Wam, kochani, wszystkiego dobrego i do usłyszenia.